Cześć, cześć, siemanko, z tej strony Zaxy Gaming. Dzisiaj będziemy grać w Farminga 16. I w tym odcinku będziemy sobie zbierać belki. Mamy nowe nabytki. No i oczywiście nowe pole, czyli to pole, co jest za 1 800 000, ja je kupiłem. No i co? No i kupiłem tak. Tutaj jest tak. Rozrzutnik do gnoju, ciężarówka z lawetą, do zbierania maszyna, do cięcia maszyna, drewno oczywiście. No i tu jest traktor z przyczepą, kombajn, który będę wymieniał za niedługo. No więc tak, no i 5 łapy w górę równa się nowy odcinek z nowej serii, bo planuję zrobić serię z tego. I właśnie miałem te dwa pierwsze pola, czyli te. Ja je miałem zbolowane. I wchodzę na mapę i tu belek nie ma. I tu tak samo połowy pola nie ma belek. To nie wiem. Więc możecie napisać w komentarzu, co się stało. Ale na tym dużym, jak liczyłem, to było 40 belek w tym. 40 chyba dwie około były. Więc no, mega dużo. A więc, no to zrobimy tak, że ja będę zbierał te belki i robimy timelapsika i widzimy się już na tym polu. Więc dzięki i cześć.
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again.
Dobra, uznałem, że może nagrywanie samego jak zbieram te belki to może być trochę nudne, więc ja zrobię tak, że weźmiemy, ja dojdę do tamtego pola, tego dużego i tam no skończę tamto pole i znaczy no, albo dobra, zrobimy tak, że z wami będę zbierał pole to największe, a te pola zobaczymy, z wszystkich pól zobaczymy, ile wyszło tych właśnie, tych belek, ile przewodów trzeba na to. No i tyle, no i więc ja teraz robię sobie szybko, no robię to wszystko i widzimy się, jak już będę na tym większym polu z niewyzbieranymi jeszcze belkami, więc widzimy się, jak to zrobię. Dobra, ja już jestem na tym polu, pozbierałem sobie te wszystkie bole z tamtych. To może jeszcze ja sobie szybko odpalę pracownika, niech mi jedzie do tego, Zawiezie te belki, ale mi zostaw tą belkę, bo ja potrzebuję ją. Dobra, niech mi ten pracownik zawiezie tą belkę tam. Te belki, co są tu jeszcze nie te zbierane z innych pól, to niech mi je zawiezie.
Wherever love goes, there is also misery.
Później on tu przyjedzie jeszcze i będziemy mogli zbierać z tamtego pola, więc no widzimy się, on za chwilę przyjedzie, więc no, siema.
It's the mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy.
Dobra, pracownik mi już dojechał, więc możemy już zaczynać
When we're in too deep, and you and I, we got history, yeah.
no, zbierać te belki wszystkie.
Go look in the mirror, hey, I'm sorry for all the pain.
Jestem ciekaw szczerze, ile ich wyjdzie. Więc bierzemy tą pierwszą.
I'm sorry for all the pain.
No i możemy zaczynać.
Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain.
Więc no nie wiem, czy timelapsa, czy tak będziemy zbierać. Dobra, to chyba timelapse, więc widzimy się i na koniec montażu wam napiszę, ile wyszło belek.
Sorry for all the pain. Mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain.
Więc siema.
Sorry for all the pain. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. And when you're alone, do you say my name? Or you say her name? Yeah. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. Wherever love goes, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history, yeah.
Dobra, zostały mi trzy ostatnie belki. Może nawet cztery, tam jest jeszcze jedna. No i ja będę musiał to liczyć w montażu i I właśnie już kończę. Aha, i możecie jeszcze szybko jeszcze, bo nie przypominam w filmie. Subik, łapka w górę, wbijać na Discorda, który jest w opisie, więc polecam. No więc belek z wszystkiego było właśnie tyle, co widzicie na kombajnie. A ogólnie belek z tego pola było tyle, co widzicie na tym domu. No i subik jeszcze na traktorze. Ja sobie robię zdjęcie do miniaturki. Widzimy się, jak bijecie 5 łapek. To będzie kolejny film właśnie z serii Farminga 16. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa.